Siema, siema, Tori, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, mordeczki, czas na kolejny film z pogromców mitów w Stumble Guysie, czyli z serii, którą naprawdę bardzo lubicie. I dzisiaj mam przygotowane dwanaście mitów, ale wszystkie z nich są bardzo ciekawe i mega grube. Ponoć da się za darmo dostać tego skina mister Influencera, czyli najrzadszego skina w Stumblu. Sprawdzimy, czy to działa. Ale zanim do tego wszystkiego przejdę, umówmy się tak, każdy, kto jest moim prawdziwym widzem, zostawia teraz łapeczkę w górę pod tym filmem. Chcę zobaczyć, ile mam takich fajnych widzów, którzy naprawdę lubią mnie oglądać. Więc jak możecie, mordeczki, to zostawcie, będę wam mega, mega wdzięczny. I w ogóle słyszałem, widzowie, że każdy, kto ma zostawionego suba na moim kanale z dzwoneczkiem, to jest którymś specjalem ze Stumble Guysa, a każdy, kto ogląda moje filmy bez zostawienia suba, jest mister Stumble, więc no myślę, że naprawdę warto zostawić tego subika i być którymś specjalem. Pochwalcie mi się w komentarzu, którym byście chcieli być najbardziej specjalem, gdybyście mogli którymś z nich być. No i propos komentarzy, to koniecznie napiszcie mi w komentarzu, widzowie, mity do następnego filmu, bo tutaj bardzo mało pisaliście i musiałem szukać naprawdę długo, żeby znaleźć dwanaście fajnych mitów. Więc jeśli chcecie, żeby był kolejny odcinek z tej serii, to teraz w komentarzu napiszcie jakieś ciekawe mity ze Stumble Guysa, których jeszcze nie sprawdzałem. A teraz nie przedłużam już tego wstępu, no i przechodzimy do pierwszego. Mit numer jeden. Skin Christmas Future ma takie same oczy jak Crimson Skull. E, dobra, sprawdzimy to sobie, widzowie, czy te skinki mają takie same oczy. E, no to co, zacznijmy sobie od tego Christmas Future, e, który jest tutaj, proszę bardzo, tak on się prezentuje, widzowie. No i spójrzcie, jakie on ma oczy, takie czerwone. I teraz wchodzimy sobie w Crimson Skull, e, czyli tego pięknego, czerwonego, epickiego szkieleta. A no tak, on jest legendą, ale jestem dzbanem. Przyzwyczaiłem się, że szkielety są epikami. E, no ale okej, coś takiego. Rzeczywiście kształt jest podobny, ale jakby nie patrzeć, te oczy od Crimson Skulla są większe. Gdyby one były takiego samego rozmiaru, to potwierdziłbym tego mita. Ale jako że te są dużo mniejsze, to niestety muszę go obalić, ale oczywiście no troszkę tam podobne są, no nie będę mówił, że nie. Mit numer dwa. Jak weźmiesz tego gołego skina na Rocket Rumble, to nie będzie miał tej zamalowanej cenzury. Okej, sprawdźmy to sobie. Więc muszę wziąć naszego gołego specjala The Free Spirita, który jak widzicie ma tutaj taką cenzurę, żeby nie było widać jego pewnych miejsc na ciele. I ponoć, jak stworzę sobie grę niestandardową na mapce Rocket Rumble, czyli tej z flagami, to nie będzie tej cenzury i będzie mu wszystko widać. <laughs> Sprawdzamy to, widzowie, ale boję się tego. No dobra, mordeczki, więc gierka się zaczyna i w ogóle czemu gość stoi mi na głowie? <laughs> Widzieliście to? I czekajcie, tak! Rzeczywiście to znikło, widzicie? Co jest grane? On tam nic nie ma. <laughs> Co to jest za chora akcja? Dlaczego mu ta osłona nagle zniknęła, gdy gramy w tym trybie? Ej, napiszcie, czy o tym wiedzieliście, widzowie, i to jest chyba jeden z ciekawszych mitów, jakie w ogóle sprawdzałem. Naprawdę ta cenzura mu zniknęła. Mit potwierdzony, lecimy sobie do kolejnego. <laughs> Następny mit. Jeśli zmienisz serwery na Indię, wybierzesz język na chiński i wybierzesz jakiegoś chińskiego skina i zakręcisz dziewięć razy, a potem jeden raz, to będzie coś specjalnego. Okej, to jest skomplikowane, ale jak ma to działać, to dobra, sprawdźmy to. Najpierw zmieniamy serwery na Indię, proszę bardzo, zmienione. No i teraz muszę zmienić język na chiński, o nie.
Tylko ja nie wiem, który to jest chiński, więc dobra, weźmy sobie ten, bo wydaje mi się, że to jest chiński. Następnie musimy wziąć jakiegoś chińskiego skina, no a tutaj Nyan Beast mi najbardziej wygląda na takiego. I proszę państwa, otwieramy najpierw razy dziewięć, e, tutaj epickiego spina i gdy nam się to otworzy, to później będę musiał jeszcze raz otworzyć i w tym jednym, którego jeszcze raz otworzymy, będziemy mieli ponoć jakiegoś specjala. Więc dobra, ja wam teraz tutaj przyspieszam, e, będę oczywiście to komentował, ale na przyspieszonym tempie zobaczymy, czy coś nam wpadnie i jak nic nie będzie, to przechodzimy do tego jednego spina. A więc mordeczkę mam tutaj zielonego, no nic specjalnego. <laughs> Dobra, lecimy dalej, bo śmiesznie by było, gdybyśmy przed tym trafili właśnie jakiegoś specjala, teraz było blisko Dynamitrona, e, może przy kolejnym się uda. Jeszcze chyba tak gdzieś zostało z sześć albo siedem tych spinków. O, i prawie mieliśmy króla, ale znowu epic, cały czas mi te epiki dropią, niedobrze, niedobrze. Mam nadzieję, że wy widzowie macie trochę więcej szczęścia przy otwieraniu. O, jest legenda, nie, mamy też ninja, ale nie tego, tam był obok legendarny. No ale okej, nie poddajemy się, lecimy dalej. Zresztą i tak w tych dziewięciu spinach nie jest ważne, co trafimy, bo liczy się to, co będziemy mieli mordeczki w tym ostatnim, dziesiątym spinie, którego otworzymy sobie osobno. Chociaż czekajcie, oj, myślałem, że będzie akurat. Byłoby śmiesznie, gdybyśmy trafili specjala teraz. No ale okej, to już chyba jeden z ostatnich spinów, więc szybciutko sprawdzamy sobie, czy coś tu jest. Znowu ten ninja do kawałka, no tutaj mi prześladuje. O, to już chyba będzie ostatni na pewno spin. Uwaga, e, czy coś tutaj będzie? Nie, też nie ma żadnego specjala, ale jest legenda, więc no zawsze, zawsze coś. E, I tak to się prezentuje. I teraz uwaga, muszę kliknąć razy jeden i ponoć tutaj będzie specjalny skinek. Czy to zadziała, widzowie? Tyle zmieniałem, no to musi się udać, proszę. <laughs> Nie oskamujcie mnie z tym, ej! No i nie, kurczę, <laughs> więc tylko straciłem w sumie moje otwierania i czas. No nic, obalamy tego mita, nie jest to potwierdzone. Następny mit. Na plecach tego nowego karnawałowego skina, jak weźmiesz ciemnobrązową skórę, to będzie widać, jakby miał opaleniznę. No dobra, mordeczki, więc bierzemy go sobie, bo chodzi o tego skinka. No i tak wygląda on od tyłu. I teraz mamy wziąć dla niego ciemnobrązową skórę, czyli to, ej, czemu mi się nie zmienił? Jezu, zapomniałem kliknąć, przepraszam widzowie. Dobra, bierzemy jeszcze raz i jest już zmienione, jak widzicie. Patrzcie, jak to się prezentuje śmiesznie. Ej, co jest, no? Tutaj wygląda, jakby w niektórych miejscach był blady, a w niektórych jak byłby opalony. Jakby ta opalenizna mu schodziła. Mega dziwny efekt, no bo nie do końca jest on taki ciemny brązowy. Okej, micik potwierdzony, rzeczywiście to się sprawdziło. Ja o tym nie wiedziałem, dajcie znać, czy wy o tym wiedzieliście. Mit numer pięć. Skin Stumble King jako jedyny z legend trzyma coś w ręku. E, więc dobrze, widzowie, dobrze. Weźmy sobie tego Stumble Kinga, bo on ponoć jest jedyną legendą, która coś w ręku trzyma. E, tylko gdzie my go mamy? Muszę go najpierw namierzyć. Okej, jest tutaj. No i widzicie, ma takie berło rzeczywiście. Co jest, no? E, trzyma berło, a tutaj chyba nie widzę, żeby ktoś inny coś trzymał. Chociaż czekajcie, Polar Bear przecież ma kij, on też go trzyma, no. Dlatego ten mit jest obalony, bo nie jest jedną legendą Stumble King, no bo tak jak mówiłem, Polar Bear też ma ten właśnie kij w ręku. Kolejny mit! Jeśli zmienisz na język angielski, to wtedy w darmowych losowaniach będziesz miał dwadzieścia cztery procent na trafienie legendy. Ale jest to tylko bug. Okej, czekajcie. Ja mam teraz na języku polskim i zobaczmy, ile tutaj mamy na trafienie. dwadzieścia cztery, ale na trafienie skórki. A ponoć, mordeczki, jak zmienię sobie na angielski, to będę miał dwadzieścia cztery procent, ale na trafienie legendy, a nie samej skórki. Dlatego, mordeczki, wchodzimy sobie w język, proszę bardzo, klikamy English. No i zobaczmy, czy coś tutaj się zmieni, mordeczki. E, chociaż wizualnie, żeby się zmieniło. Czy tu będzie pisało legend? Nie, też pisze skin. Jest tak samo jak w polskim, więc to bez różnicy, dlatego no ten mit obalony, a tego darmowego spina po angielsku możemy sobie otworzyć. Może w sumie trafię tą legendę, to byłoby śmiesznie, ale raczej nie, raczej nie, mordeczki. Chociaż co jest, nie mówcie!
Aj, myślałem. Siódmy mit. Jeśli weźmiesz nową postać, czyli tego pana Dymka, to on przenika przez przeszkody na blockdashu i super slajdzie. Co wy mówicie? Czekajcie. E, dobra, weźmy sobie pana Dymka. Chodzi oczywiście o naszego Smoke'a i teraz odpalamy giereczkę. Na pierwszą mapkę biorę sobie super slide'a, a na drugą blockdasha. No i zobaczymy, czy na której z nich on będzie przenikał przez przeszkody. No to co, widzowie, gierka się zaczyna i mamy pierwszą przeszkodę. Czy ona mnie walnie, czy nie? Uwaga, uwaga. Walnęła mnie normalnie. Sprawdźmy kolejną przeszkodę. Też mnie walnęła normalnie. <laughs> Nie no, mordeczki, na tym nie działa. Zobaczmy jeszcze na blockdashu. A więc okej, widzowie, no block dash też nie działa. Widzicie, normalnie wbijam w te przeszkody, no, no i no nie przenikam przez nie. <laughs> Więc no niestety tak to się prezentuje. Mit obalony, co tu dużo więcej mówić, mordeczki. Mit numer osiem. Wiesz, że skin karnawałowy jest tak samo wysoki jak duża zabawka dziecko? Okej, sprawdźmy, czy jest taki sam jak Baby Doll, no bo Baby Doll jest jednym z największych, z najwyższych e, skinów w całej grze. Zobaczcie, jak on jest wysoki. I ponoć ten nowy skin, który był darmowy, jest tak samo wysoki jak on. E, dlatego czekajcie, bierzemy go sobie i sprawdźmy. Troszkę jest niższy, troszkę jest niższy, aczkolwiek też jest bardzo wysoki. Ale ja muszę obalić tego mita, bo ziomek napisał, że jest tak samo wysoki, a jak widzieliście, no minimalnie jest niższy, też jest bardzo duży, ale nie aż tak. Dlatego mit obalony, ale było blisko. Gościu, szybko to działa! Otwórz wszystkie trzy podstawowe spiny w sklepie za gemy i stumble coinsy. No i jakie trzy otworzysz, to w trzecim epickim trafisz mister Influencera, tego rzadkiego specjala. Okej, ponoć jest jakiś sposób, żeby go dostać, mówicie, taki dodatkowy za otwieranie. Sprawdzimy to sobie. Muszę najpierw otworzyć zwykłą skórkę, później rzadką skórkę i później w epickiej skórce trafię ponoć tego mister Influencera, którego normalnie się nie da trafić. Zobaczymy, czy to działa, czy to jest taki skrypt, że rzeczywiście może to działać. Jestem ciekawy, mordeczki. Pewnie to będzie obalone, ale dla pewności sprawdźmy, bo zawsze jest na to szansa. To jest skin, którego mega bym chciał mieć. Chyba nikt z was go nie ma, no bo w sumie, żeby go mieć, mordeczki, to trzeba być youtuberem. Tylko osoby, które współpracują z Stumble Guysem mogą mieć. Ja nie mam współpracy, więc go nie mam. Więc naprawdę bardzo bym się ucieszył. Dobra, otwieramy drugiego spina, troszkę gemów na to pójdzie, szkoda, bo w sumie nie chcę ich wydawać, no ale dobra, no już mniejsza o to. <laughs> Ważne, żebyście mieli to sprawdzone na odcinku, bo jest to ważny mit, nie ma co mówić. E, Okej, nic tutaj nie trafiamy i teraz, to jest najważniejszy spin, ponoć w nim trafimy tego mister Influencera. On jest w ogóle specjalnym skinem, więc byłoby naprawdę kozacko, gdybyśmy go dropnęli. I co tutaj będzie, proszę państwa, czy nam to przyniesie tego skinka? No nie, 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 niestety. Nie działa to, więc tylko straciłem gemy. W sumie mit obalony kolejny. Dzisiaj dużo naprawdę obalonych mitów jest. Mit numer dziesięć. Jak wejdziesz w legendy, to Polar Bear na obrazku nie ma kija do hokeja, a jak go wybierzesz, to już ma ten kij. Okej, no to, że Polar Bear ma kij, to wiemy, ale ponoć tutaj na jego obrazku, na ikonce nie widać, że on ma ten kij, tak jakby go w ogóle nie miał. E, więc czekajcie, gdzie jest nasz Polar Bear? Tutaj. E, nie, no ma go normalnie, tylko jest tak schowany pod jego pachą, ale ma. Jak to wam zbliżej, tak dokładnie zobaczycie, to rzeczywiście coś takiego jest, więc no nawet nie będę tutaj przedłużał, tylko po prostu obalam ten mit, no bo rzeczywiście na tym obrazku nie jest to może jakoś bardzo widoczne, ale jest widoczne. Mit numer jedenaście. Duch tak naprawdę dotyka ziemi, chodzi o tą legendę. Okej, sprawdźmy, czy nasza legenda duch, której akurat nie mam, bardzo musiał mieć, dotyka ziemię. E, no ma ona te buty, ale jak tak przesuwam i sobie patrzymy na te buty, to one wyglądają, jakby latały. A nie ma co mówić, że w tych kapciach tam nie ma wcale stóp tego ducha, tak jakby on nie miał ciała. No ale nie wiem, jak wy sobie to ocenić. Co myślicie? Czy to jest mit potwierdzony, czy nie? Czy on dotyka, Ziemi czy nie dotyka? Bo w sumie to jego buty dotykają. Ciężko powiedzieć, ja ani nie obalam, ani nie potwierdzam tego mita. Naprawdę, ciężkie pytanie. I dwunasty mit, każdy skin specjalny ma jakąś animację i nie chodzi o ruszanie rąk. No dobra, yy, czy on ma jakąś animację? Nie wiem, widzowie, czekajcie, pokażcie mi to jeszcze raz. Ruszają się tak tylko rękami. No dobra, temu tutaj tak płoną w sumie te jego kości, więc można powiedzieć, że jest to animacja. Yy, ten ma taki blask, więc troszkę no też jest to animacja, ale czy ja wiem? Jezu, widzowie, przepraszam, ale też tego mitu ani nie potwierdzam, ani nie obalam, bo nie wiem, czy on jest potwierdzony tak szczerze. Okej, u niektórych widać rzeczywiście ta animacja, na przykład u tego ziomeczka, no takie tylko błyszczące widać. Nie wiem, ocencie wy, widzowie, a ja się będę już z wami żegnał, mam nadzieję, że ten film wam się podobał, zostawcie łapkę w górę i suba i piszcie mity w komentarzu, żeby było więcej odcinków z tej serii. Trzymajcie się, hejo!